NASA utraciła łączność z marsjańskim orbiterem. MAVEN, czyli Mars Atmosphere and Volatile Evolution, milczy od 4 grudnia pomimo wielokrotnych prób nawiązania łączności. Nowe przypuszczenia opublikowane 15 grudnia nie są optymistyczne. NASA informuje, że analiza sygnału sugeruje, że sonda MAVEN obracała się w nieplanowany sposób, gdy wyłoniła się zza Marsa. Dane telemetryczne wykazały również nieprawidłowe działanie wszystkich podsystemów sondy. Ponadto częstotliwość sygnału śledzącego sugeruje, że trajektoria orbity MAVEN mogła ulec zmianie. Sonda kosmiczna MAVEN została wystrzelona w listopadzie 2013 roku i weszła na orbitę Marsa we wrześniu 2014 roku. Celem misji jest zbadanie górnych warstw atmosfery i jonosfery planety oraz jej interakcji ze Słońcem i wiatrem słonecznym, aby zbadać utratę atmosfery Marsa. Zrozumienie tego procesu pozwala naukowcom poznać historię klimatu czerwonej planety, wody w stanie ciekłym oraz jej przydatności do życia. Sonda służy również jako stacja przekaźnikowa dla łazików na powierzchni Marsa. W zeszłym roku MAVEN obchodził 10. rocznicę swojego pobytu na orbicie czerwonej planety. Co mogło stać się z orbiterem MAVEN? NASA wskazała, że jej zespoły analizują sytuację, a więc dokładniejsze informacje w tym temacie zostaną przekazane później.